How you doing, big time to Dziki Chili razem z przepisy chińskie kropka p l, cudownego sklepu, gdzie możecie dostać boskie towary. Zapraszam na szybką akcję Quick Noodles. Zaczyna się Spring Happiness, czyli wiosenne szczęście. Do tego olej na woka, sos ostrygowy, e, soja czosnkowo-chillowa. Tutaj grzybki mun już odcedzone, właśnie tutaj ten makaron, trochę warzyw, pieczarka, cebula, zielona papryka, tutaj mamy chili czosnek i imbir, a także boski pulled pork, który możecie zobaczyć w moim ostatnim odcinku Big Time! Proszę Państwa, robimy szybki sos. Tutaj mamy sos ostrygowy. Wchodź, sosie ostrygowy. Musisz wejść, musisz być boski. Sos ostrygowy, on naprawdę jest cudowny. Do tego chow meina z pulled porkiem musi być sos. Sos sojowy. Dobra. Ocet ryżowy. Alright. Łyżeczka cukru. Ziarna sezamu. Hot chili oil. Dobra. Oraz na koniec trochę wody. Mieszamy. Au. Będziemy wlewać olej. Patelnia się nagrzewa. Wchodzi olej. Ciach. Jest. Na pierwszy ogień pójdzie pulled pork. Chcę, żeby się dobrze spiekł. Zapach jest boski. Teraz dorzucę pieczarki. Chciałbym, abyśmy nad tym popracowali, ponieważ efekt będzie bardzo fajny. Hmm? Pulled pork jedynie z pieczarkami. Pracujemy. Teraz wchodzi cebula czerwona, imbir, czosnek i chili. Nie zapominajmy o grzybkach mun. Proszę Państwa, zapach jest naprawdę mega intensywny. Nie wiem, czy uda mi się tutaj zbliżyć, ale popatrzcie, jak pork, pulled pork jest przypieczony.
Dobra, teraz będzie wchodzić papryka. Czas dodać sos. Ale to pracuje strasznie mocno. Jakie to jest wszystko intensywne, dobra? I teraz wlewam makaron. Wsypuję makaron. Dodam jeszcze trochę sosu ostrygowego. Tak to wygląda, proszę Państwa, to jest naprawdę boskie żarcie. Chow mein i pulled pork.